Że do chyba czterdziestej piątej czy pięćdziesiątej minuty spotkanie mogło się podobać. Walczyłyśmy jak równy z równym. Później miałyśmy, czy może wcześniej, czy później dwie bardzo głupie kary wynikające z błędu. Zmiany, co nam pokrzyżowało w ogóle plany i w osłabieniu się ciężko grało przeciwko tak mocnej drużynie. Do tego <laughs> moja osoba w dzisiejszym meczu zagrała na bardzo słabym poziomie, za co chciałem sobie współprzeprosić. I to chyba tyle z mojej strony.
Kristina Repelewska ze strony M K S.
Cieszę się, że w ostatnich dziesięciu minutach meczu <clears throat> udało się nam włączyć ten piąty bieg. Mimo wszystko nasze gra nie była doskonała w ataku, bo byliśmy trochę za wolne, jesteśmy na innym etapie przygotowań. Cieszymy się z udanej obrony, szczególnie w drugiej połowie, która była poprawiona po nieudanej, średnio tak pierwszej połowie. Dostaliśmy bardzo dobre wskazówki od trenerek, również też była udana rotacja składem i to zaprocentowało.
I teraz para trenerska. Rozpoczynamy od szkoleniowca gości Antoni Parecki.
To ja tutaj mogę po prostu powtórzyć słowa Sylwii. Yy, bardzo fajny mecz, yy, wiele udanych akcji z jednej i z drugiej strony. Zabrakło nam może troszkę szczęścia, niefortunne zmiany w obronie do ataku. Kary dwuminutowej, nie potrafiliśmy sobie poradzić ze strzelną obroną Lublina, odjechały na bezpieczną odległość, a potem już jest ciężko grać na wyjeździe z takim zespołem.
Sabina.
Wszyscy tutaj mówią o, o karach dwuminutowych, więc, więc ja również od nich zacznę, bo tak naprawdę ten początek meczu to, to bodajże sześć minut kar dla naszego zespołu i to nam nie pozwoliło jakby złapać takiego dobrego rytmu gry. Poza tym no myślę, że, że mało błędów technicznych i z jednej i z drugiej strony to, to in plus, jeżeli chodzi o to spotkanie. Cieszę się, że, że wytrzymaliśmy fizycznie i, i rzeczywiście ta końcówka należała do nas. Ale tak jak Krysta wspomniała, no rzeczywiście jeszcze w środę mieliśmy no taki trudny wytrzymałościowy trening i no myślimy gdzieś tam dalej o, o Lidze Mistrzyń, która, która zacznie się w połowie października. To trochę się odbija na, na tym, jak, jak prezentujemy się w tej chwili, ale no cieszą, cieszą nas przede wszystkim dwa punkty, zadanie jest wykonane. Oczywiście zawsze, zawsze takie mecze dają nam jakiś materiał do, do tego, żeby, żeby to wszystko analizować i, i w dalszym ciągu poprawiać. Chyba tyle z mojej strony.
Jakieś pytania do Państwa?
Tak, jedno.
Proszę.
Saba, mieliście okazję grać z zespołem specjalisty od obrony, jakim w końcu jest trener Parecki.
To rzeczywiście może pomóc taktycznie tego typu granie?
No, na pewno tak, chociaż Elbląg zaczął dzisiaj obroną sześć zero, to w pewnym momencie była obrona pięć jeden. Myślę, że, że ten fragment właśnie przy tej obronie pięć jeden całkiem, całkiem dobrze nam, nam wyszedł w ataku. Nie mieliśmy raczej problemu z rozmontowaniem tej obrony. Na pewno większość zespołów w polskiej lidze oprócz Zagłębia raczej preferuje system sześć zero i, i do tego większość zespołów jest przyzwyczajona. Każda inna obrona jednak wywołuje trochę niepokoju. My mieliśmy tego przykład w poprzednim meczu z Koszalinem, gdzie, gdzie w pewnym momencie Koszalin wyszedł obroną pięć plus jeden i to wywołało w pewnym momencie chaos, chaos w poczynianiach zespołu. Ten tydzień poświęciliśmy właśnie głównie na obronę pięć jeden i na pięć plus jeden. Praktycznie cały czas nad tym pracowaliśmy. Cieszę się właśnie, że, że to zafunkcjonowało i ta robota nie poszła na marne.
Dzięki.